Ogarnięcie pani Wodnik to jak próba złapania wiatru w dłonie. Piękne? Tak. Proste? Absolutnie nie. Ona jest wolna, niezależna i myśli po swojemu. I jak spróbujesz ją kontrolować, to nawet nie zauważysz, kiedy zniknie. Facet z otwartą głową. Ona nie jest typowa i nigdy nie będzie. Jeśli boisz się inności, jej dziwnych pomysłów czy nocnych filozoficznych dyskusji, to nawet nie zaczynaj. Wolność ponad wszystko. Pani Wodnik potrzebuje przestrzeni jak powietrza. Zaborczy typy odpadają, bo ona nie jest twoją własnością. Kumaty i ciekawy świata. Ona kocha ludzi, idee, nowe miejsca. Musisz nadążać za jej tempem zmian i umieć czasem skoczyć w nieznane. Zamiast pytać, a po co? Lojalny, ale nie nachalny, to nie jest kobieta od codziennych raportów i 50 SMS-ów dziennie. Pokaż, że jesteś, że można na tobie polegać, ale daj jej oddech. Trochę partner, trochę kumpel, trochę inspiracja. Ona potrzebuje kogoś, kto będzie z nią rozmawiał jak równy z równym. Śmiał się z jej dziwnych żartów i nie przewracał oczami, gdy wymyśli coś szalonego. Panią Wodnik ogarnie facet, który umie być obok bez łańcucha. Inspiruje, ale nie narzuca. I potrafi kochać jej wolność tak samo jak ją samą.